Witam serdecznie, to Scuridad i kolejny odcinek z serii Biję sobie czołgi. Bohaterem tego odcinka jest T sto dziesięć trzy na bitwie spotkaniowej w Himmelsdorfie. Amerykański niszczyciel czołgów bez wieży, pancerz prawie ponad trzysta milimetrów z przodu. Włas na górze, który też jest wybredny, nie, nie zawsze bierze. Jedyny pewny strzał to od boku lub dolną płytę. No a tutaj się spinam na górkę, lecę sobie tutaj na banana i zobaczyć, co tam się będzie działo. Średni damage to dwieście osiemdziesiąt, znaczy osiemset pięćdziesiąt. Przeładowanie coś koło szesnastu do siedemnastu sekund. T trzydzieści dwa leci od razu na pałę. No ale widząc, co tu się dzieje, postanowiłem podjechać, no bo to same ósemki, tam E siedemdziesiąt pięć jeszcze się czai. Jedno, drugie. Nie stanowiło jakiegoś większego problemu. I trzeci już się dostał też do następnej buły. No już dwa czołgi mniej mają. Tu pechowo działo tygrysa mi zasłania włas. Muszę podjechać bliżej, żeby go tutaj coś zrobić mu. T trzydzieści dwa już wyparowuje. Jest włas widoczny pięknie. osiemset siedemdziesiąt. Samemu nic nie oberwałem jeszcze. Tu znowu mi działo przeszkadza. Mój strzał poszedł trochę za nisko. Się odbił. No teraz już strzał wszedł. I T trzydzieści dwa też już wyparował. Zostaje K V cztery i dwie osiemdziesiąt pięć, w tym jedną, ale coś wieżę stukową. E siedemdziesiąt pięć mi przebija. No ale dodaję mu z nawiązką. Górka niestety coś tam się chyba nie idzie chłopakom. Się też nie dziwię.
Pojechały tam dychy i to dosyć potężne. Kolejny strzał, to nawet trochę więcej niż osiemset pięćdziesiąt. E siedemdziesiąt pięć już jest na dobicie. Niestety sam muszę go dobić. No ale trudno. E cztery tu kom-, K V cztery tu kombinuje. Widzę, że E siedemdziesiąt pięć się obrócił, no to mogę spokojnie na K V cztery i tak już na ugryzku bywa. Widząc, co się dzieje z prawej strony, olewam E siedemdziesiąt pięć, bo to już są nasze czołgi, więc powinni sobie jakoś poradzić z tym.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
S sto wyjechał, dostał bułę. Generalnie stwierdził, że jednak pojedzie na kapa.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
E siedemdziesiąt pięć też, znaczy T, T pięć już też wyparowała. Niestety E siedemdziesiąt pięć się bawi z nimi. Nie mogę sobie z nim poradzić. No ale postanowiłem pojechać polowe. Może jeszcze się setkę uda. Niestety nie. Już sześć tysięcy siedemset damage'u. Chowamy, chowam się na czas przeładowania. Tu na sześć tylko gąski ściągną mi. Chwilę poczekamy. No i ładny strzał. Nie zdążył się uciec. Niestety E siedemdziesiąt pięć zostawili mi na plecach, więc muszę się ruszyć do przodu. Na szczęście stokowe. Lowe dinga. Dostałem minimalnego strzała. Lowe z jego penetracji będzie miał problem, żeby nawet przebić głaz. No ja jak poprzednim płytę nie ma problemu. Pozostaje E siedemdziesiąt pięć z prawej strony.
Który nie stanowi żadnego problemu. Nie ma co się czaić. Nawet skontowany pada. Tutaj też już nie wiem, czy T dwadzieścia sześć Prototype, który się gdzieś chyba zaklinała na górce. Przy próbie zjechu, zjechania z niej. Jak widać, ten Tedek bardzo, bardzo lubi miasto. Ograniczenia budynku nie pozwalają na objeżdżenie go. sześć killi, osiem tysięcy damage'u. No i już mi I S trzeci ściągnął jeszcze to pro-, prototypa. No i koniec bitwy. Stalowa ściana, specjalista. Bardzo udana bitwa. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny mój odcinek.